Ale wieje, co? Oj. O tak. Jest zimno. Miało być minus jeden, a jest minus pięć. Jest zimno. I dziś który dzień w ogóle? A dwudziesty i mam krowę. Otwierasz? O Jezu, aż oczka lecą tak zimno. To ci pomogę. Co to? Co to? Trzymaj krówkę. Trzymaj krówkę i jedziemy. Czekaj. Siadaj, siadaj. Uwaga, jedziemy. Jak dam radę. Szkoda, że to się nie świeci. Ale ona siedzi spokojnie, ona dawajcie! Dawaj! W ogóle patrzcie, w nocy to tu ładnie jest, bo tu wszystko świeci. A teraz patrzcie, jaka ślizgawa. Wczoraj z Rafałem jak jechaliśmy do opery, to się zastanawialiśmy, jak to działa, ale to trzeba sobie zjeżdżać. I tu wchodzicie, ale za friko, nie? Wchodzicie przy poręczy i zjeżdżacie. Ale my nie zjedziemy. A może usiądę na saneczki? <laughs> Jesteśmy w domu i w ogóle jak wczoraj byliśmy z Rafałem w operze, to Luna oczywiście nocowała u dziadków i patrzcie, co demon zrobił. Rozpierdzielił nam domek. Chciał go zjeść, bo został przy telewizorze i wracamy i domku nie ma na półce, tylko patrzymy na podłodze. To teraz robimy, że elf zrobił psikus. Mało nam tych psikusów wychodzi, bo nie mamy jakichś pomysłów i czasu, ale zrobimy, że żeby już Luna i tak nie jadła tego domku, to go wystawimy na balkon, że elf go chciał ukraść. Nie. No, taki super pomysł. Postawić go tam przy bałwanie. To no. Co za pies.
Jezus, jak to zrobić? O nie! Widziałam, że tam mam... To nie widać, że on jest zniszczony. Chciał go ukraść po prostu. Patrzcie, jeszcze jak wracałyśmy ze spaceru, to zeszliśmy do Charlotte kupić coś słodkiego. O nie, wywaliło się. I to, no, to jest najlepszy rogalik, trochę spalony jak zawsze u nich z cytryną. I takie coś. Kurde, czemu to jest tak? Eklerek. No taki. Ciekawy, czy on jest stary, czy nie. No ale mam nadzieję, że będzie dobry. I słuchajcie, ja już jestem wyzdrowiana prawie. Dlatego lepiej wyglądam, nie? No. Make-up zrobiony. I tak, yy, dziś będziemy robić miodek pitny Hagrida. I jeszcze y, już szykujemy się powoli do świąt, bo zostało nam parę dni. I vlogmasów to też już zaraz koniec, bo w Wigilię nie będziemy nagrywać oczywiście. Także jeszcze z pięć vlogmasów z tym teraz chyba będzie, tak? No. Także tak, więc y, początek był ciężki, ale teraz już po prostu to spłynęło jak szalone te dnie. Dni, no. Więc zabieramy się zaraz za zrobienie kawki, żeby się ogrzać. Luna została jeszcze u dziadków na drzemkę, bo strasznie zmęczona była, więc tak. Także robię kawkę i zabieramy się za y, boczniaki później. No i ten y, miodek pitny zrobimy na wieczór już, nie? Tak. No, to zostańcie z nami. I subujcie, lajkujcie i w ogóle od razu, nie? Tak za pamięci. A więc y, grzanego miodu nie robimy, bo ktoś mi nie powiedział, że to na winie białym, a ja nie mogę. Chory jesteś? Ty możesz? Aha. Piszcie w komentarzach, czy tak się robi, żeby ciężarna komuś robiła grzane wino i później tego nie piła, to pary będą, promile. Także nie wiem, czy zrobimy to, bo nie mamy wina. Szkoda, że pani operator nie gada, bo byśmy tu sobie pogadali, a nie ja do was gadam, patrzę na nią, a ona cisza, nie? Tajemnicza pani operator. Pozdrówcie ją w komentarzach, bo to, to ona wam to montuje wszystko. Witamy się z powrotem. Jesteśmy w domku, tak jak już wcześniej mówiłyśmy, i zabieramy się za robienie najpyszniejszej rzeczy na święta, która jest u nas w domu tradycyjnie już od paru lat. Tak, bo mamy panią, która nie jadła ryb, ale każdemu to podpasowało, więc nam to wjechało do tradycji. Są to marynowane boczniaki. O, tak wyglądają. My dzisiaj marynujemy kilogram boczniaków i Powiem Wam, że to jest hit, bo to będzie naprawdę bardzo pyszne. Także to jest y, jako zastępstwo dla weganów y, śledzia. Y, a że ja teraz ciężarna, te, sorry, że tak cały czas powtarzam, ale po prostu y, mamy pewne ograniczenia nawet y, i na Wigilię, także śledzia nie można, bo on jest surowy, on jest tylko w solance, więc boczniak wiedzie idealnie. I te, ja mam teraz taki super pomysł, żeby mamę moją, która robi najlepszy kożuszek na Wigilię, żeby zrobiła mi y, z boczniakami zamiast śledzia. Tylko ja po prostu robimy dzisiaj takie świąteczne, aromatyczne śledziki. Zobaczycie zaraz, już tam wszystko mam przygotowane. I zrobię jeszcze mały słoiczek, taki klasyczny z cebulką, żeby był właśnie do kożuszka. No, a wiecie, jaki robimy kożuszek? Nie wiecie. Że śledziki, raz już nie robiłem tego na YouTubie, więc powiem, że śledziki, na to jest majonezik z cebulką surową, co tam jeszcze jest? Marcheweczka, ziemniaczki ugotowane i nie wiem, czy czegoś nie pominęłam. I na górę jeszcze jest jajko, na samą górę. I to pomiędzy każdą warstwą gotowanych warzyw i właśnie jajka jest majonez, sól, pieprz i to jest wybitne i tak bierzesz sobie warstwę, no. Także tak, taki kożuszek też robimy, więc jak są tu kobiety w ciąży, to polecam też zrobić takie boczniaki. Więc zabieramy się teraz za oczyszczanie. Odkrajamy tutaj tą dupkę. Kroimy na cząstki, jakie tam sobie chcemy. Jak ktoś nie chce odkrajać, to niech se nie odkraja. No ja odkrajam. I takie cząstki boczniaka sobie odkładam na bok. I normalnie my je smażymy na tłuszczu, zawsze tak co roku robiłyśmy, ale w tym roku zrobimy y, wersję szybszą, czyli do pieca wszystko. Natrzemy je lekko oliwą, olejem, w sensie trochę soli i do pieca na dwieście stopni z piętnaście minut, tak? No, będziemy obserwować, ale to będzie szybsza wersja. No i później jak już oczyścimy je i upieczemy, to będziemy robić zalewę. Dobra, to jak mamy tutaj y, pokrojone już mniej więcej na większe, mniejsze cząstki, bo to wszystko zależy od grzybka. Y, dodajemy olej i tylko tak sobie polewamy opcjonalnie i ja zaraz będę to mieszać ręką. Założyłam sobie rękawiczkę, żeby nie brudzić rąk. Nie. Mieszamy. Dodaję trochę soli z góry jeszcze, żeby już je troszkę posolić. I mieszamy z tym olejem. Jeszcze troszkę trzeba dodać. No, jeszcze troszkę dodam. Jeszcze trochę oleju do, doleję, żeby one się troszkę zeskwarzyły nam w tym piecu.
Przekładamy. I chyba tak na jednej mi się zmieszczą. Także teraz y, wkładamy to do pieca na dwadzieścia minut i tyle, ile tu mamy, taka ilość nam wystarczy. Y, nasze boczniaki skurczyły się bardzo, bardzo mocno po dwudziestu minutach w piecu, ale to, to takie są grzyby, nie? Ale jak chcecie, to możecie po prostu sobie zblanszować i mieć po prostu grzybki z większą ilością wody, bo to woda nam z grzybów odparowała. Już Wam pokazuję. Jak widzicie, tak wyglądają boczniaki. I teraz zabieramy się za robienie marynaty. Dokładne składniki będą w opisie. Ja już mam tu sobie poodmierzane wszystko, więc potrzebujemy sojowy. Jeśli marynata nam zostanie, bo my mamy taką podwójną ilość, żeby one były bardzo, bardzo aromatyczne, to po prostu można ją sobie zachować i najwyżej dokupić grzybków i no, nie, no. Kowy. Syrop klonowy, jak chcecie, to możecie po prostu jakiś inny, nie wiem, na przykład miód dać, ale syrop klonowy bardzo do tego pasuje. Musztarda, my mamy sarepską, ostrą. Olej. Lejemy, my mamy zwykły, ale polecamy olej lniany. Sól drogowa, najlepsza. Teraz dodajemy przyprawy, żeby było świątecznie. My mamy kardamon mielony. W ogóle za każdym razem na vlogmasie mówię, żeby było świątecznie, nie? No bo są święta, nie? No, vlogmas. Dodajemy przyprawy. Yy, przepis jest ze strony Jadłonomia. Jadłonomia. Jest ze strony Jadłonomia. Mia. Tak, sorry, no. Tak, to jest w ogóle z tej strony kiedyś moja siostra, czyli pani operator, czyli pani Justyna, brała dużo przepisów, bo to są wegańskie przepisy. Jak nie jadła ym, ryby cholera wie czemu, to szukała zastępstw. Na przykład tam się robiło na święta też y,
Smalec!
coś, ry, rybę. I to wiecie, było te warzywo, była selero ryba. Selero ryba? Była seleryba z selera, kurde, tej kulki, nie tych patyków. I to się obtaczało tym glonem, co jak do sushi używacie, odciętym kawałeczkiem i w mąkę. W ogóle za dużo teraz mówię tych opisów, co można by zrobić, a nie robimy, bez sensu, nie? To smalec w ogóle też będziemy robić wegański. Jak kogoś to denerwuje, to nie oglądajcie po prostu, nie? Ale to jest bardzo dobre. No, więc tak, Rafał, ścisz to. I tak, ta strona już, której nazwy nie będę powtarzać, bo znów coś źle powiem, to Powiedziałam tylko po to, żeby powiedzieć, że my robimy swoją wersję, bo już tyle razy to robiliśmy, że za każdym razem coś zmieniamy, więc powiedzmy, że to jest, że się inspirowaliśmy. Pomysł zaczerpnięty z tej strony. Jadło, no nie. <laughs> Ważne, jakiej strony. Robimy swój przepis, ale pomysł zaczerpnięty z tamtej. No. Cynamon dodajemy. Łyżeczka? Łyżeczka. Imbir. Ca- całą proporcję będziecie mieli w opisie. Ja tam poprzypominam sobie, ile tych łyżeczek podawałam, nie? Włosa mam wokół, czekaj. O. Dobrze, teraz dodajemy paprykę słodką mieloną. O, łyżeczkę? Nie, jeszcze trochę. I weźcie sobie do tego trzepaczkę, bo to nam się zrobi tak fajnie, połączy w taki, taką emulsję, bo trzeba jakoś to ładnie y, połączyć ze sobą y, olej z... nie olejem, nie? No. Jakby ktoś się martwił, gdzie nasze dziecko się podziało, że nam tu nie asystuje, to u dziadków nadal jest. Za dobrze się tam bawi chyba, nie? Dobra, to mamy to, mam to spróbować, nie? Dobra, próbujemy sosik. Tak i palcem. O Jezu, ale, ale nie, dobry. Kwas straszny. O Jezus. Ale wiecie, to jest marynata, my tego nie będziemy pić, to będzie w grzybku. Dobra, mieszamy to. Jezus. No, nie chcę pobrudzić deski, dlatego łyżeczki nie odkładam. Polejmy sobie jednego grzybka dla testu smaku. Czy to mniej więcej będzie smaczne? Wpytę mocny ten <laughs> musztard. Wy dostaniecie dobry przepis, ale ja tu za dużo musztardki dałam. Jest zbyt ostre. Dodajmy oleju, ratujemy to. Bo mi się chyba pomieszało i dałam, w sensie pani operator mi mówiła, że łyżki, trzy, cztery łyżki musztardy, a to miały być <laughs> łyżeczki. Wlewamy olej, ale to już się nie interesujcie. Wy zrobicie dobrze. Jeszcze do tego sosiku naszego dodamy goździków parę sztuk, tyle, nie? Tak. I tyle liścia laurowego, ale to no, będzie w opisie. Mieszamy wcześniej pokrojoną cebulkę, możecie użyć białą jak wolicie, my użyjemy czerwoną, bo jest słodsza. I będziemy ją dodawać już do wcześniej przygotowanych słoiczków, gdzie będziemy marynować nasze grzyby. To już tutaj powrzucam sobie trochę na dno cebulki, bo ona też będzie bardzo dobra do jedzenia oczywiście z tymi grzybkami. Teraz bierzemy żurawinę suszoną na tą cebulkę.
Tak. I, ile lubicie, tyle dawajcie, no. I grzybki na górę. Jak wolicie, to sobie róbcie to w rękawiczkach, nie? Jak macie. Wlewamy naszą zalewę przyprawkową. Oczywiście pamiętajcie, że ten liść tam się też znalazł. Goździk. Prawie powiedziałam gwoździk. No. I zaraz będziemy jeszcze dodawać wszystko tak samo jak wcześniej. Czyli żurawinkę, cebulkę. Żurawinę, cebulę. Nie zdrabniajmy. I w ogóle te grzybki są przepyszne do sałatki jarzynowej. W ogóle wiecie, jak wszystko sobie nakładacie w dzień wigilijny, to właśnie ten, ten grzybek uzupełnia idealnie. To jest naprawdę pyszne. Jak zrobicie to raz, to już zostanie z wami to na Wigilię, na bank. Albo jak ktoś nie lubi śledzia, bo ja kiedyś nie lubiłam, to tu też jest dobra opcja sobie y, takie coś zrobić. To na górę jeszcze sobie dodajemy y, cebulki trochę, cebuli, żurawiny, liścia jednego. Odrobinę jeszcze dolejemy zalewą. Gniatamy to troszkę. O, patrzcie, widzicie, ile tu jest sosiku? Więc to nam wszystko się będzie ładnie marynować. O, o, no ale tu kamienia nie wrzucimy, nie będziemy tego gniatać. <laughs> Gotowe pokrywki. To trzeba je mieć gotowe. Zalewamy oliwą, olejem lub olejem lnianym, który polecamy. No bo to śledź, nie? Jego trzeba zalać olejem. I zakręcamy. I na święta mamy gotowy śledzik. Boczniaki wstawiamy do lodówki i tam oczekują na święta. W ogóle jak montujemy, bo ja tego nie widzę, to jak jest już wieczór, to ja mam większy brzuch, ale się nie przejmujcie, to nie są rzeczy, które gotujemy, to dziecko to robi. Więc już teraz jest najgorszy etap brzucha, słuchajcie. Jak jesteście też kobietami w ciąży albo coś, to wiecie, jaki to jest okropny etap na początku. W sensie fajnie, bo się cieszymy, że już widać, ale to tak trochę wygląda, jakby się było grubemu, takie cholera wie, nie? Tak.
Nie? No to nie wiadomo, no to nie, no. Także takie wyjaśnienie <laughs> głupawe. No, żeby nie było. Patrzycie, tu pani operator pokazuje na jedzenie, akurat tutaj nagle jest, no, kula, nie? No, sorry. Dla przypomnienia koniec tematu o brzuchu, bo brzuchem się nie przejmujemy. Każdy ma jaki ma. I teraz kończymy nasze pomarańcze kandyzowane w końcu. Otwieramy czekoladę, roztapiamy ją w kąpieli wodnej i zaraz zajmiemy się dokończeniem ich w końcu, bo jakoś mi się nie chciało. <laughs> Pamiętajcie, że czekolady nie wolno przygrzewać, czyli jak macie jeszcze drobne kawałeczki w czekoladzie, to warto już zdjąć z pary wodnej i domieszać i się rozpuści. Jak się nie rozpuści, no to trzeba z powrotem na wodę, ale raczej powinno się rozpuścić, nie? No. To bierzemy przygotowany papier do pieczenia, pomarańcze pokrojone i teraz będziemy je zanurzać do połowy, nie? Jakoś nam może się to uda, kurde, bo to będzie ciężkie. Składamy pomarańcze na papier do pieczenia i bierzemy fancy sól, malto, tak o, i sypiemy tak o, wiecie, bo te święta to musi być na bogato, nie? I tak powtarzamy z każdym kawałeczkiem pomarańczy. Także patrzcie, taka domowa słodycz ekskluzywna. Jeszcze, nie, jeszcze to powinno być w belgijskiej czekoladzie. Ale nam się skończyła i już nie kupowaliśmy, kurde, bo za daleko do sklepu. Się nie chciało nam jechać. O. To teraz pomarańczki wrzucamy do lodówki, żeby nam szybciej czekolada ściągnęła. I patrzcie, co za pyszności wczoraj, bo byliśmy w restauracji żydowskiej przed operą z Rafałem i nie nagrywałeś, nie nagrywaliśmy, bo trochę było ciężko, więc pardon, ale to dużo was nie ten, bo mieliśmy mało czasu, nie? Ogólnie. I patrzcie, jaki hit, bo ja winka nie mogę niestety. No i tutaj jest lemoniada o smaku waniliowo-śmietankowym. Czad, co nie? Widzieliście kiedyś coś takiego? I to jest taka duża butla, że oczywiście wzięłam, bo co to zostawiać w knajpie? I wiecie, jak się tam jadło? Paluszkami. Widelca do ręki nie wzięłam. Jeśli ktoś jest w temacie, to pozdrawiam.
Ludzie lubią komentować nasze shorty, jak Luna pokazuje dania palcami, więc zapraszam, jak ktoś jeszcze nie widział i tam w komentarzach jest gorąco. No, także skosztujmy. Dam pani operator, nie? No, zamówić taką winogronową tą, ale nie było, więc pani mówi, że dobra, to waniliową. Ja tak okej, niech będzie, jak jest dobra. Jest naprawdę fajna, ma tak w zapachu jak taki typowy aromat waniliowy, wiecie, te oldschoolowe. Ale w smaku, no, jest takie fajne, nie, nie jest to drażniące, więc no, jak znajdziecie kiedyś gdzieś to w sklepie, albo jak znacie to, to dawajcie znać, ale naprawdę to jest interesujące doznanie. Zaczynamy robić ostatni element naszego vlogmasu, bo pani operator nie chce z nami kalendarza otwierać czekoladkowego. No, także zaczynamy, <laughs> zaraz otworzymy szybciutko, bo to na pewno kogoś też interesuje. A teraz zabieram się za ostatnie gotowanie, czyli za eggnog, czyli taki e, jajeczny napój e, świąteczny. To jest na bazie śmietanki, mleka, żółtek i to będziemy zaraz zobaczycie jak robić, podgrzewać, e, bo nie mamy białego wina, żeby zrobić e, ten miodek, o którym Wam mówiłam rano. Tak, także będziemy robić eggnog z przyprawami i bierzemy się już za to, za robotę. W garnuszku już sobie odmierzyłam, już nawet mi się podgrzało mleko, dwieście mililitrów plus sto mililitrów śmietanki trzydziestki i to sobie po prostu podgrzewamy. Jak widzicie, już mi trochę tu paruje, a jak nie widzicie, to pani operator pokaże tak, żebyście widzieli. Musicie mi uwierzyć, to już jest ładnie podgrzane. Off. I teraz dodajemy dwa żółtka do miski. Wrzucamy. I do tego cukier. Tu mamy tak z pół filiżanki, trochę mniej jakoś tak. I wrzucamy. I ucieramy na puszystą masę żółtka z cukrem. Sobie od razu przyprawy. My użyjemy kardamon i cynamon. To przyprawy dodamy do ciepłego mleka ze śmietanką po y, jedną czwartą łyżeczki. O, o tyle przypraw. I cynamon. Cynamon też jedną czwartą łyżeczki. I jak macie, albo nie macie i macie zamiar to zrobić, to lećcie do sklepu i kupcie też yy, cukier waniliowy albo wanilię, ale nie wanilinowy, tylko waniliowy. My nie mamy, już mi się nie chce śmigać do sklepu, ale to na pewno będzie dużo lepsze. I my zrobimy dwie wersje. Tak, jedna z alkoholem, druga, druga bez alkoholu. Yy, mam nadzieję, że mamy rum, a jak nie będziemy mieli rumu, to z whisky. Subujcie, komentujcie i lajkujcie.
I do, powiedzmy, że ubitych, a bo tu trzeba jak cukier się ten... Dobra, my robimy szybszą wersję. Bo normalnie jak chcecie i Wam się chce to bardzo długo, dokładnie robić, to mieszamy żółtka z cukrem, aż cukier się rozpuści. My tego nie będziemy robić. Nie chce nam się czekać. Robimy szybszą wersję, więc powolutku teraz dodajemy ciepłe mleko ze śmietanką i przyprawami. Od razu mieszamy. Także zaparzamy żółtka i powoli do, dolewamy. Cały czas mieszamy. I teraz z powrotem wlewamy do garnka i będziemy dalej podgrzewać. I teraz bardzo delikatnie podgrzewamy. Ostrożnie to robimy, żeby nam się jajecznica nie zrobiła. I zamieniamy trzepaczkę na szpatułkę. I grzejemy, mieszamy. I to chodzi o to, żeby nam jajeczka złapały fajną konsystencję. Żeby je uaktywnić, ale żeby nam się no, jajecznica nie zrobiła, więc kontrolujemy i zaraz Wam pokażę, kiedy to będzie gotowe. Jak możecie zauważyć, zniwelowała nam się tutaj pianka, która była od mieszania tego. I teraz wrzucamy łyżkę, przekręcamy, robimy paluszkiem. Jak macie takie coś, nie, nie jest to takie super płynne, wiecie, bo tak wiecie, o co chodzi, nie? No wiecie. Także teraz już jest to po prostu gotowe i możemy przelewać do kubeczków. Także przelewamy do szklanek, kieliszków, czego tam sobie chcecie. O, to będzie moja porcja. Prawdziwego eggnog potrzebujemy alkoholu, tak? Także kieliszek whisky. To taki zimowy napitek rozgrzewający. No, to się dobre z alkoholem. Zaraz spróbuję bez alkoholu, jak smakuje. No ładnie pachnie. To teraz degustacja. Mm. To jest dobre. Bardzo dobre. Trochę takie jak budyń, ale takie... Nie, dobre. Kardamon i w ogóle. Bardzo dobre. Polecanko. Jak zawsze, jak coś robimy, nie? Bo nie polecamy. Nie, nie robimy tego, czego nie chcemy polecać. Także dziękujemy za oglądanie. Subskrybujcie, <laughs> komentujcie again. I e, widzimy się w kolejnym vlogmasie, których już nam zostało niewiele. Zaraz kończymy. Nie? No. Adio!